Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie na naszym kanale. Zapraszam na nowy vlog. Ogólnie nietypowo jesteśmy w Wojanowie. Wczoraj były urodziny pani mamy, trochę poświętowaliśmy, ale również odbywają się w Łomnicy przez ten weekend święta pierników, czy święto pierników, mniejsza o to. Oliś jeszcze śpi, zaraz się zbieramy, idziemy na spacer, idziemy odwiedzić Lubka. Robię mu właśnie herbatę, bo no, pogoda nie rozpieszcza i zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje. Jesteśmy już, proszę bardzo, z panią mamą oraz z Olisiem. Przyjechaliśmy do Lubka. To jest Lubek i oczywiście nasze stanowisko. Nie wzięłam drugiego mikrofonu, ale to jestem cała i dostaliśmy taki piękny prezent. Pani tu robi ręcznie różne sensoryczne zabawki. Takie widzicie, takie właśnie kaczuszki z taką piszczałką. A Oliś teraz bardzo uwielbia takie rzeczy, więc bardzo polecamy. I co? I Oliś jest zadowolony, tak? Synek, masz nową czapkę ubraną, tak? Oliś dzisiaj pospał, więc zobaczymy, ile będziemy mogli tutaj pobyć. Ale w zeszłym roku byliśmy w tym samym miejscu. Oliś był jeszcze w brzuszku razem z moją przyjaciółką Anią i jej córką Nikolą. Tutaj na kiermaszu adwentowym przed świętami. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, tutaj Wam się gdzieś wyświetli. No i co? I zaraz zrobimy rundkę, zobaczymy, kto co jest. Może jacyś znajomych spotkamy po prostu. No i tak to będzie. Ogólnie bardzo dużo osób jest, więc no nie ma, średnio są warunki do nagrywania. Ale Oliś jest jeszcze grzeczny i chyba pójdziemy sobie jeszcze z panią mamą tutaj wypić herbatkę. W ogóle śmieszna sytuacja. Stałam chwilę z Olisiem na stanowisku. Patrzę się, jakaś znajoma twarz i zagadałam. Okazało się, że to moja pani z gimnazjum, która uczyła mnie chemii. Fajnie jest zobaczyć po tylu latach w ogóle, że człowiek pamięta osoby i powspominałyśmy trochę. No fajnie, fajnie. Jesteśmy już w domu i chciałam krótko podsumować nasz weekend Święta Piernika w Łomnicy. Tam nie było jak dopowiedzieć czegokolwiek, ale luźno już tak z dniem dzisiejszym chciałam swoimi przemyśleniami podzielić się z Wami. Więc z tego miejsca bardzo wszystkim dziękujemy, z którymi mogliśmy porozmawiać, w głównej roli Lubek, ponieważ ja opiekowałam się Oliwierem, ale nasz podział obowiązku był <laughs> sprawiedliwy. Więc za każdą rozmowę, za każde wsparcie, za każde pytanie, po prostu za to, że nasze produkty podobają się Wam, że jesteście zainteresowani, że nas wspieracie, no i że team Skiet się powiększa. Jest to niezmiernie budujące, ponieważ zaczęło się od naszego luźnego pomysłu poprzez realizację, no i finalnie możemy się dzielić tym wszystkim razem z Wami, więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Taka dzisiaj mnie dopadła nostalgia, ale no taka bardzo pozytywna. Mam dla Was open boxa, zrobimy to wspólnie. Firma Made in Lab, czyli perfumy. Na pewno już to kojarzycie, mogliście widzieć to na naszym kanale. Współpracujemy z tą marką od jakiegoś roku i mam dla Was mnóstwo nowych wiadomości, więc powoli zaczniemy. Zaczniemy od tego, że wyszło 20 nowych zapachów. My się zdecydowaliśmy na 149 i 118, ale nasze wybory nie są oczywiste. Bardzo chciałam spróbować czegoś nowego. Mianowicie te dwa warianty są perfumami unisex. Jestem niesamowicie ciekawa, jak będą nosiły się na mnie, a jak będą nosiły się na Lubku. Lubek oczywiście jest bardzo chętny na ten eksperyment, więc na pewno damy Wam znać. Nuty główne jest to brzoskwinia, pomarańcza, kardamon, więc wszystko to, co lubię, akuratnie, aktualnie idealne na ten okres jesienno-zimowy. Zaraz zobaczę, jak one pachną. Od razu Wam dam znać. Flakony są piękne. Oczywiście musi chwila minąć, żeby to... O, bardzo. Powiem Wam taką, me gusta. Taki głęboki, czuć ten kardamon. Ale super, bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, nie będę się tu zachwycała jedną perfumą, bo mam jeszcze trochę do przekazania. A druga nasz wybór, nasz albo mój, nuty to jest pistacja, bergamotka, kardamon, różowy pieprz. Więc powiem Wam, to jest taka kategoria kwiatowo-orientalna, a tutaj nie wspomniałam, jest to orientalno-owocowa, tak? Muszę to przeczytać. Tak, dobrze, dobrze. Kontynuuję, ponieważ drzemka Olisia mnie ogranicza. Ten zapach na drugiej ręce wypróbuję. O, o tak. Powiem Wam, że jeden i drugi jest piękny. Ten jest taki bardzo głęboki.
Super. I coś taką jakby wanilii czuję, ale tutaj wanilii chyba nie ma. Przechodząc dalej w temacie prezentu, chcę Wam pokazać, jak wygląda pięknie boks prezentowy, który możecie stworzyć właśnie na stronie Made in Lab. W skład takiego boksu wchodzą dwie perfumy oraz dodatek, prezent. Jest to opcja z portfelem Betlewski bądź też ze srebrną bransoletką Praven, jeżeli chodzi o wersję kobiecą. I jest też opcja męska. Tak samo można z portfelem dobrać dwie perfumy, bądź też ze skórzaną bransoletką Praven, więc mam nadzieję, że każdy z nas znajdzie coś dla siebie, bo jest to idealny moment, idealna okazja i wszystko w jednym miejscu. I cena takiego zestawu to jest koszt około 150 zł, więc naprawdę myślę, że każdy z takiego prezentu by się ucieszył. Babcia, ciocia, kuzynostwo, bądź też wujek jakiś. A przechodząc teraz do sedna tego prezentu, pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Otwórzmy to razem i proszę bardzo, tak się prezentuje. Jest zabezpieczony ten prezent. Tutaj jest akuratnie prezent dla mojej bliskiej. Nie chcę powiedzieć dla kogo, ponieważ może oglądać ten vlog. I są to zamienniki perfum numer 89 oraz 138. Są to kategorie orientalno-kwiatowe i druga taka sama, ponieważ <laughs> osoba, dla której ten prezent jest, lubuje się w takich perfumach. Więc chcę Wam pokazać, otworzę ten portfel, ponieważ firma Betlewski jest mi znana, sama posiadałam taki portfel i byłam z niego niesamowicie zadowolona. Poczekajcie, spróbuję to zrobić tak, żebym potrafiła spakować to. O, patrzcie, piękna czerwona, piękna czerwień, super się prezentuje, jest poręczny, zmieści się do każdej torebki. I co jest bardzo ważne, tak jak tutaj jest wytłoczone, jest to portfel, który zabezpiecza przed steamerami, czyli elektronicznymi złodziejami, a osoba, dla której ten prezent jest, musi być bardzo czujna, ale z racji tego, że jest gadułą, no to nie zawsze w sklepie czy też na targowisku pamięta o tym, więc to jest w trosce o bezpieczeństwo. Patrzcie, jak pięknie to wygląda, więc jakość jest naprawdę rewelacyjna. Tutaj na Grubsze banknoty. No i to jest bardzo właśnie ważne. No i to, że zmieści się do każdej torebki. Chyba dla nas kobiet jest to niesamowicie istotna sprawa. Teraz będę miała za zadanie pięknie to spakować, żeby się prezentowało tak jak przed otwarciem. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie markę Made in Lab, czy podobają Wam się opcje, które są teraz zaproponowane na ich stronie. Wchodźcie, wpadajcie, korzystajcie. No i mogliście zobaczyć na własne oczy, jak to wszystko pięknie wygląda. A i teraz pakując ponownie portfel, pamiętajcie, jeżeli wręczacie portfel komuś jako prezent, wrzućcie od siebie chociaż jednego grosika, ponoć to przynosi szczęście. I tak mi się przypomniało, więc dzielę się z Wami, ponieważ nie każdy o tym wie, a jest to dość <laughs> kluczowe. Chciałam jeszcze w tym vlogu uwiecznić, jaki dostałam wczoraj piękny bukiet kwiatów od Lubka. Nie zdarza się to codziennie, no chyba że od święta. No i wczoraj jak przyleciał do domu z tym bukietem, byłam mega zaskoczona, bo myślałam, że zapomniałam o jakimś ważnym dniu, bądź też rocznicy. I zadałam mu to pytanie, z jakiej to okazji? I Lubek wprost tak naturalnie mi odpowiedział, z okazji tego, że masz piękną rodzinkę. To jest cały Lubek, tkwi w nim nutka romantyka i powiem Wam, że takimi gestami bardzo udowadnia mi to, jak mnie kocha i to jest naprawdę miłe, że w takiej codzienności potrafimy dbać o siebie i o to wszystko, gdzie tak naprawdę myślałam, że Lubek odkrył przede mną wszystkie karty i nie jest w stanie już mnie niczym zaskoczyć, bo znam go jak nie powiem kto, <laughs> no ale mniejsza o to. No, ja się zabieram za, nie wiem, za jakiś obiad. Oliś jeszcze śpi, ma dzisiaj ciężki dzień, ale super, że dał mi ponagrywać, bo w domu, no nie ukrywam, jest to różnie. Różne, jest to różne. Jest i to bardzo uzależnione od niego, jaki ma humor, czy potrzebuje mnie, czy mnie mniej potrzebuje. Jest już takim super chłopakiem, że często sam sobą się zajmuje, bawi się, gaworzy, dużo rozmawiamy. No już nie mogę doczekać, jak będzie miał do mnie, do Lubka milion pytań, do dlaczego tak, a nie inaczej, a dlaczego, a dlaczego, a dlaczego. Ja byłam takim dzieckiem, no ale mam nadzieję, że na każde pytanie uzyska odpowiedź. Tyle, co zdążyłam opowiedzieć o synku, a synek już się obudził. Mamusia musi zupkę ugotować. Mam ochotę dzisiaj zrobić pomidorową, nie wiem, czy na makaronie, czy na ryżu, ale dawno zupy nie było. Muszę jeszcze też małego nakarmić, tak? Powiedz coś pięknego. Tup, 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 tup. Tuptasz, tak? To nie pogadamy sobie. Zupę już nastawiłam, czas na szybką kawkę. Chciałam do Was jeszcze sobie tak pogadać, bo mam dzisiaj mood na nagrywanie. W ten czwartek jedziemy do Warszawy, tak naprawdę no, na półtora dnia. Dostałam zaproszenie od firmy Bonprix na taki event, gdzie będziemy mogli wszyscy się razem wspólnie poznać. Bardzo fajnie, bo wiadomo, jeżeli nawiązuje się współpracę, no to jest super, jeżeli obie strony są zadowolone, ale jak przychodzi do takiego spotkania, wiecie, twarzą w twarz, to jest no, super uczucie, bo czujecie się w tym wszystkim taką wspólnotą, jesteście w jednym teamie. Jestem niesamowicie ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądać, ponieważ nigdy nie byłam na takim evencie. Zobaczymy, kto będzie, czy ambasadorki Bonprix będą też obecne, czy też nie. Ale to wszystko dopiero okaże się na miejscu. Fajnie, że możemy jechać całą rodzinką. Odwiedzimy również znajomych, u których byliśmy w zeszłym roku, też na nocce. Teraz mamusia weźmie kawkę, bo nawijam dzisiaj jak Kataryna. Pogoda nie rozpieszcza i jak zawsze polecam Wam kawkę z cynamonem. Do tego przydałby się jakiś syropek czy co, ale staram się ograniczać kalorie. Wspominałam Wam ostatnio, że teraz mam bardzo takie ciągutki na słodkie, a jak wpadamy do mojej babci czy też do naszej rodziny, każdy ma coś słodkiego, jakieś wypieki, co nie spróbujesz, no i wiecie. I wolę poczekać do tego weekendu, najeść się porządnie <laughs> u babci, niż zapychać jakimiś tam dodatkowymi pustymi kaloriami. Jeszcze krótka przebitka, jak aktualnie wygląda plac zabaw Oliwiera. Musi być wszystko po jego myśli, zabawki porozrzucane, puzzle porozkładane, no ale najważniejsze, że się dobrze bawi. Co nie, synek? Nasza zupa dzisiaj będzie nie na mięsie, tak jak zazwyczaj, ale na oliwie z oliwiek. Nie wiem, czy znacie ten sposób. Ja kiedyś, oglądając vlogi Ani Bardowskiej, którą pozdrawiam, nie wiedziałam o tym, spróbowałam, posmakowało, a tak naprawdę Lubkowi to jest wszystko obojętnie. Podczas montażu dowiaduję się, co gotuję, z czego, jak i po co. I krótka przebitka dla Was, jak kończy się u nas jedzenie. Synek zadowolony. Dajcie znać, czy u Was też tak to wygląda. Na początku się denerwowałam, wiadomo, no ale teraz nie robi to na mnie żadnego wrażenia. Patrzcie, jaki szczęśliwy chłopasek. No tak! Zjadłeś wszystko? Tak. <laughs> Gotowa pomidorowa, jednak postanowiłam zrobić z ryżem. Dawno nie było. Ostatnio taką zupę chyba jadłam, taką mega kwaśną, bo u mnie pomidorowa musi mieć mnóstwo śmietany. Wiadomo, trochę tam pietruszki, zieleninki. I wracając do wątku, kiedy ostatni raz taką jadłam pomidorową? Gdy byłam w ciąży, dość sporo czasu leżałam na oddziale, no i w kółku była ta sama zupa. I miałam ochotę na coś innego, na coś pysznego i na coś kwaśnego, bo w ciąży bardzo dużo kwaśnego mi się chciało, dużo jogurtów, śmietany. I poprosiłam panią mamę, która jechała do mnie, no i czy mam jakieś życzenie specjalne. Ja mówię, no tak, czy mogłaby pani ugotować mi taką kwaśną pomidorową z ryżem na śmietanie. Jak pani Ania przyjechała, pamiętam, z tym słoikiem do mnie, takim dużym, Jak ja usiadłam do tej zupy, jak ja to zaczęłam jeść, nie mogłam się najeść. Naprawdę, uwierzcie mi, pani Ania była w szoku, że ja to wszystko zjadłam, ale taką miałam ochotę i od razu było mi dużo, dużo lepiej. Mamy dzień następny, a ja właśnie przygotowuję dla siebie witaminowe szoty pomarańczowo-imbirowe. Jeszcze tego nie robiłam w Thermomixie, słyszałam, że działają cuda, a ja dzisiaj wstałam taka mega osłabiona, w ogóle ze spuchniętymi oczami, tak jakbym nie była nawodniona, gdzie cały czas wodę piję, bo nie mam z tym problemu i taka czuję się, wiecie, w środku rozbita. Mam nadzieję, że nie przeistoczy się to w nic poważniejszego. Mamy pogodę, jaką mamy. Wczoraj byliśmy też w przychodni, być może, wiecie, no gdzieś coś tam, nie wiem, mniejsza o to. Nie chcę czarnowróżyć. Jutro jedziemy do Warszawy, więc naprawdę muszę być pełni sił. Tym bardziej, że dzisiaj jestem jeszcze też umówiona tutaj do znajomej z osiedla na brwi i nie wiem, czy nie odwołam, bo też mam małe dziecko i wiecie, lepiej odwołać i znaleźć inny termin niż być niepewnym i nie wiem, roznosić bakterie czy wirusy. Jest to niepotrzebne, tym bardziej, że mamy okres jesienno-zimowo zachorowań. Jestem bardzo taka rozbita, więc wybaczcie, że pletę 3 po 3. Kończę wyciskać pomarańcza do Thermomixa i zaraz zobaczymy, co to za cudo wyjdzie. Mam nadzieję, że mi przejdzie. Dam Wam później znać. Ale na pewno będą pyszne. Ja ogólnie jestem też zwolenniczką zapobiegania przeziębieniom i chorobom w sposób naturalny, poprzez szoty imbirowe, czy też codzienne wzmacnianie organizmu. Najlepiej polać się pomarańczą. Boże, Boże. Taka ciekawostka. W tym przepisie jest łyżeczka kurkumy, a żeby kurkuma się wchłonęła, potrzebny jest czarny pieprz. Proszę bardzo, magiczna mikstura gotowa. Próbujemy. Przelałam sobie to do kieliszka, tak jak pije się szoty. Tu było jeszcze w instrukcji, żeby to przez sito przecedzić, ale wiecie co, ten miąższ, to wszystko z cytryny, z pomarańczy mi nie przeszkadza, więc <laughs> na zdrowie. No powiem Wam, ma moc. O Jezu. Aż mi poszło. Jest smaczne, ale miszung imbiru, kurkumy, czarnego pieprzu, pomarańcza, cytryny, jabłka i wszystko. Ale jest taki ciekawy. Zobaczcie moją reakcję, no ale to jest <laughs> reakcja na żywo. Przeleję teraz sobie to do buteleczki i będzie można pić. Może Lubek też się skusi, któż to wie. On nie lubi takich wynalazków, ale jeżeli chodzi o zdrowie, to czasami go zmuszam.